Płock był areną kolejnej mistrzowskiej imprezy. Na lotnisku rozegrano otwarte śmigłowcowe Mistrzostwa Polski. Zgromadziły czołowych pilotów i dużą publiczność. Zawodnicy mierzyli się z dwiema konkurencjami, sprawdzającymi ich umiejętności i precyzję ruchów. Z kolei na obserwatorów czekały różne atrakcje. Można było podziwiać pokazy spadochronowe oraz samoloty i śmigłowce. Modernizacja osiedla Miodowa Jar jest bardzo zaawansowana. Stanęło już wszystkie 13 bloków, w których w sumie jest 177 mieszkań komunalnych. Do dwóch ostatnich lokatorzy wprowadzą się we wrześniu i listopadzie. Koszt budowy każdego z nich to około 2,5 miliona złotych. Mieszkania, jak zawsze, będą urządzone pod klucz. Wystarczy wstawić meble, aby cieszyć się z własnych czterech kątów. Między Politechniką a Jarem Brzeźnicy toczy się jeszcze jedna inwestycja. Powstaje plac zabaw z huśtawkami, karuzelami, zjeżdżalnią i piaskownicą. Na jego urządzenie zostało przeznaczonych 250 tysięcy złotych. Ostatni etap prac na osiedlu to remont dróg. Przebudowany będzie odcinek ulicy Miodowej między Łukasiewicza a Nałkowskiej oraz uliczki osiedlowe. Wyznaczonych zostanie ponad 100 miejsc parkingowych. Trwają prace projektowe.